No siemano, Kuro jak to co patch stwierdziło, że da nam livestream do kolejnej wersji Wuthering Waves. Ten w sumie był dosyć potrzebny, gdyż tą wersją była wersja 2.4. Czytaj, jest to wersja Major, czytaj ogromny patch, który powinien zasilić szeregi Wuthering Waves i rozwinąć go naprawdę w znaczącym stopniu. No i dostaliśmy całkiem sporo rzeczy. No i dzisiaj sobie właśnie powiemy, co dokładnie dostaliśmy i wyrażę swoją opinię, czy jest to wystarczająco jak na taki major patch, o którym wszyscy tak bardzo zawsze mówią. Od razu tutaj wam zaspoileruję, gdyż no nie jest najgorzej. Jeśli jesteście zainteresowani contentem z Wuthering Waves z różnymi poradnikami, zapraszam was na mojego Twitcha, gdzie często tłumaczę różne postacie albo tłumaczę, jak grać. Link w opisie, a ja kontynuuję. No dobrze, a więc zacznijmy od pierwszej rzeczy. Czytaj, jest to rozszerzenie terenu do patcha 2.4. Jak wiemy, 2.4, jak już mówiłem, ogromny patch. Czytaj, pomyślmy sobie, że byłoby to naprawdę duże rozszerzenie typu na przykład 2.0, czy no bo wiecie, nie jest takie zwykłe jak w 2.1 mieliśmy, czy tam mieliśmy załóżmy w 1.3 to Black Shores, tylko tutaj chcemy naprawdę coś sporego. No i z całego livestreama dowiedzieliśmy się w sumie całe jedne nic. Jeśli ktoś śledzi spekulacje, to pewnie wie mniej więcej, ile mapa będzie zajmowała terenu, ale jeśli jesteśmy takim graczem, który w sumie tych spekulacji nie śledzi, gdyż nie chce sobie spoilerować, no to Kuro nie zaspoilerował nam praktycznie nic. Wiemy tylko, że miasto to główne miasto, które będzie właśnie głównym miastem, dookoła którego będziemy mieli wszystkie tereny w patchu 2.4 i później, jest ogromne. Samo miasto jest naprawdę masywne i nie przypomina w niczym ani Raguny, ani Huanglong, gdyż jest naprawdę dużo, dużo większe. Jednak czy faktycznie na mapie będzie ono iść takie ogromne? Tego dokładnie pewny nie jestem, gdyż tak jak mówię, no nie pokazali praktycznie nic z tych terenów. Pokazali tylko, jak chodzą w samym głównym mieście, a tereny dookoła owiali tak troszkę tajemnicą i tak naprawdę nie wiemy dokładnie, ile cały Septimont będzie zajmował na mapie. Także tutaj troszkę minus na ich stronę, ze względu na to, że wiecie, jeśli jest to naprawdę major patch, no to chcemy mieć tutaj naprawdę duże rozszerzenie terenu. Teraz, czy wiem, czy to będzie duże rozszerzenie terenu? No jakbym był nowym graczem, to bym nie wiedział. Jednak tutaj spokojnie, w 2.4 się wszystkiego dowiemy i uwierzcie mi, że będzie co robić. Kolejną sprawą jest rozszerzenie main questa w Rinascicie. Tym razem dostajemy main questa skupionego na Cristoforo. Tak jak do tej pory sam Cristoforo był taką postacią trochę, wiecie, niby wiedzieliśmy, że jest main charakterem, gdyż tak się zakończył ten quest w 2.0. Tak, no ten Cristoforo troszkę został pominięty. Teraz może trochę więcej lore poznamy i więcej motywów idących za tym, co dokładnie nasi tutaj antagoniści szykują. No i do tego, co najważniejsze, moi drodzy, co najważniejsze, został nam zatizowany Scar. Tak, Scar wraca w main questie. W końcu ktoś zdołał go uwolnić, w końcu Scar się do czegokolwiek przydał. Stwierdzili, że no dobra, w sumie to fajnie było mieć jakiegoś mocniejszego gościa w naszych szeregach, więc może wypuśćmy go w końcu. No i udało im się go wywolnić, tylko nie wiemy dokładnie, na czym będzie polegała jego rola, nie wiemy dokładnie, co on tam będzie robił, po co nam w ogóle jest, w ogóle czemu go uwolnili, jak go uwolnili, nie wiemy kompletnie nic, tylko wiemy tyle, Że jest. Czy to było tylko takie mrugnięcie oczkiem od Kuro, wiecie, w zasadzie, że wiemy, że jest, wiemy, że on tam jest, wiemy, że on będzie uwolniony, ale nie powiem kiedy, gdyż zostawiam to na później. Czy bardziej coś w stylu, że faktycznie Scar będzie miał jakąś większą rolę w fabule? Tego nie wiemy, nie mam zielonego pojęcia. Obie te teorie spiskowe są w sumie jak najbardziej prawdopodobne. Ja mam nadzieję, że Scar w końcu będzie playable, tylko tyle tak naprawdę. Wiem, że tutaj do patcha 3.0 raczej nie jest możliwe, no ale mam nadzieję, że oni nie zapomną, tak jak do tej pory to było. Z kolejnych rzeczy takich major, które faktycznie określają, wiecie, powagę tego patcha, jest to Eco Battle PvP. Jest to coś w stylu TCG, mamy tam też takie karty, ale faktycznie możemy się bić tam z stworkami w 3D, czyli będziemy mieli normalne animacje, będziemy widzieć, jak to się na polu bitwy rozstrzyga, ale głównie będzie to skupione na kartach, które będziemy dostawać w grze. Jestem bardzo ciekawy tego trybu, gdyż widać, że było to zainwestowane trochę w to. Nie jest to byle co, nie jest to zrobione na odpierdziel, wiecie, tak na szybko, tylko widać, że faktycznie oni jakiś tam plan z tym całym trybem mają. Tylko jestem bardzo ciekawy, w jaki sposób oni to rozwiną i czy faktycznie będzie to fajne i czy będzie to rozwijane też na przestrzeni następnych patchy. Wiecie, tryby TCG to się albo kocha, albo się ich nienawidzi. Ja jestem taką osobą, że raczej szedłem to pierwsze, ale zależy też, w jaki sposób będzie to ukazane. Na ten moment zapowiada się, że będzie całkiem sporo kontentu w samym patchu, więc takie TCG mi wcale nie przeszkadza, a wręcz bym powiedział, że fajnie, że mamy coś, co będzie tak dopełniało ten patch i dawało trochę więcej rzeczy do roboty. Jednak ja też wiem, że dużo osób to bardzo pomija te karcianki i nie traktuje ich tak bardzo poważnie. Także jestem bardzo ciekawy, jak oni to zrobią. No i jeszcze jedną taką większą rzeczą jest to powrót Babel Towera, który będzie w tym momencie dużo, dużo cięższy. Jak do tej pory mieliśmy na tym lepszym Babelu 30 poziom maksymalnej trudności, to w tym momencie będzie on rósł do 37 poziomu trudności. Do tego dodatkowo będziemy mogli bić się z nawet dwoma bossami naraz, więc poziom trudności rośnie nieproporcjonalnie wyżej, niż było to do tej pory pokazane. I jestem naprawdę ciekawy, czy przypadkiem ludzie nie zaczną się po prostu srać, że jest za ciężko. Gdyż to, co robi Kuro, jeśli chodzi o poziom trudności z tym Babelem, jest to genialna sprawa. To jest coś, czego właśnie oczekiwałem. Tylko boję się właśnie reakcji community, ze względu na to, że bardzo często jest tak, że community od razu zaczyna płakać, że im się to nie wychodzi i w ogóle. Ja mam jednak nadzieję, że będą to jeszcze bardziej ten poziom trudności zwiększać. Może nawet z trzema bossami możemy się bić. Babel Tower ma być po prostu turbo ciężki i to ma być dla graczy, którzy są po prostu totalnymi spocuchami. Jak dostałem coś takiego co patch, byłbym naprawdę niebowzięty. Boję się też tylko tego, że w sumie ten Bubble to może być w drugiej połowie patcha, załóżmy nie od samego początku, no i będzie trzeba na niego czekać, co też nie jest super, a Kuro ostatnio tę praktykę bardzo często abuzuje. Także trzymam kciuki za to, że będzie w pierwszej połowie i że będziemy mogli grać od razu, gdyż ja bym chciał od razu tam wleść, nawet pomijając expo, szczerze mówiąc. Do tego dostajemy jeszcze taki permanentny event, który jest jakimś takim special overworldem challenge'em. To będzie wyglądało trochę jak w tym Black Shores mieliśmy takie challenge, nie wiem, czy to pamiętacie. Były one całkiem ciężkie, Ale podobno teraz ten event ma być dużo lepiej zbudowany i też ma być bardzo ciężki. Ja mam nadzieję, że wyjdzie to całkiem spoko i przynajmniej będzie można to jakkolwiek długo robić, bo z tego co pamiętam tym Black Shores, ten event był bardzo krótki. Jakby nie zrozumcie mnie źle, on był dosyć ciężki faktycznie, niektórym osobom w ogóle musiałem go robić, gdyż był taki ciężki, ale nie był on taki super długi, gdyż robiło się go tak naprawdę kilka minut, to się kończyło jeden taki challenge i później do następnego i 5 challenge to było tak naprawdę pół godziny maksymalnie roboty, czy tam do godziny powiedzmy, jeśli faktycznie było coś naprawdę ciężkiego, ale nie wydaje się być to jakoś super zajmujące, jeśli chodzi o czas, a takich eventów brakuje w WoWie. Chociaż wciąż na plus, że wracają do starych mechanik, które były naprawdę spoko. Jeśli już jesteśmy przy takich cięższych rzeczach, no to powiedzmy jeszcze o hologramie, gdyż dostajemy nowy hologram nowego bossa z patcha 2.4. Będzie to Kelpie, czyli ten taki jakby Thundering Memphis, czy tam Tempest, nigdy ich nie odróżniam. Tylko że taki wodny, ten co mieliśmy w questie bodajże Cantarelli. Wyglądał naprawdę spoko, walka z nim była fajna, chociaż była dosyć przewidywalna, ze względu właśnie na bardzo duże podobieństwo tego Memphisa. Mam nadzieję jednak, że hologram dostaje swoje animacje, dostanie swoje ataki i że jednak będzie on sprawiał jakieś trudności. No i oczywiście gwiazdami naszego patcha są to dwie nowe postacie, czyli Cartethyia i Lupa. Na banerach będziemy mieli je z kilkoma tam four-starami, które są zboostowane i oczywiście będą one miały swoje bronie. W pierwszej połowie będzie prawdopodobnie Cartethyia i w drugiej połowie prawdopodobnie Lupa. Nie wydaje mi się, żeby tutaj cokolwiek się zmieniało, gdyż w takiej kolejności zostało nam to podane na streamie. No a jeśli już oglądaliście mój film na propos tych postaci, to też wiecie, jak się dokładnie nimi gra i jakie role spełniają. No i teraz zapytacie, no dobra, a jakie są reruny, Liqu? No właśnie, rerunów nie ma. Kuro stwierdziło, że na patch 2.4, którym będziemy mieli no pewnie sporo puli, gdyż no, mapa wydaje się być spora, będziemy mieli dwie postacie nowe i żadnego reruna. Ja rozumiem, że mieliśmy dopiero co wielki patch rerunowy, ale zero rerunów? Tak w ogóle? Kompletnie? Mamy tyle puli do zdobycia i nie będzie rerunów? Nie będziemy musieli ładować siana, żeby zdobywać postacie? Szczerze mówiąc, to jest bardzo fajne, bardzo player friendly, ale z drugiej strony trochę się tutaj krzaczy z niektórymi rzeczami, które Kuro do tej pory robiło. Dlatego może faktycznie jest to taki dobry znak, jest to znak na plus, jakby ja jestem zadowolony z tego powodu, mimo tym, że niektórzy są niezadowoleni, gdyż chcieli jakieś reruny postaci, które chcieliby zdobyć, gdyż nie każdy też chce tą Cartethyę i Lupę, pomimo tego, że jest całkiem spory hype, tak mi się wydaje, no ale jestem bardzo zadowolony. Jestem bardzo zadowolony, gdyż będę mógł sobie na spokojnie je zdobyć, przynajmniej Cartethyę, gdyż Lupa tak mech, ale będę mógł sobie na spokojnie zdobyć, nie będę musiał się zastanawiać, że akurat jest załóżmy Brand na rerunie, którego też chciałem. Także okej, dla mnie jest to spoko. Z nowych rzeczy, które dostajemy w Major Patchu 2.4, jest to oczywiście to nowych eko i bossów, nowe dwa Sonata efekty i oczywiście ogrom ekosów nowych, które będziemy mogli zdobyć już w patchu 2.4. Jest to rzecz oczywiście, która była raczej do przewidzenia, nikt się nie zastanawiał nad tymi ekosami, gdyż wiedzieliśmy, że to dostaniemy. Fajnie jednak, że Kuro wciąż nad tym pracuje i nie zapomina o tym i dodaje cały czas nowe. No i oczywiście Kuro na tym livestreamie przypomniało nam o tym, że będzie skin do Changli i Carlotty, no i dodatkowo dostajemy skin do glidera i do naszych skrzydeł. Całkiem fajnie, gdyż to potwierdza tak naprawdę, że w Septimoncie też będziemy mogli latać w skrzydłach, więc fajnie będziemy mogli zwiedzać te wszystkie bardzo ładne zresztą tereny na naszych skrzydłach, więc będzie dużo szybciej. Jestem tylko wciąż ciekawy, jak będzie wyglądała ta eksploracja. Tak ogólnie z eventów rzecz biorąc nie ma nic super ciekawego. Dostajemy to oczywiście ten photo event, Lolo Wheel Spin, no niektóre takie powtórki mamy, oczywiście event związany z eksploracją, bardzo dużo takich bardzo podstawowych eventów. Z czego co jeszcze Kuro nam daje samo od siebie 10 darmowych puli, ze względu w sumie chyba na to, że to jest po prostu major patch, nie wiem, wydaje mi się, że tu o to chodzi, także bardzo fajnie, że dostajemy dodatkowe pulki do tego całego Explora i całej tej otoczki oczywiście. Tutaj też trzeba zaznaczyć, że 10 puli, które dostajemy, są tylko i wyłącznie na character banner. Wiecie, nie jest to ten event 5 plus 5, który prawdopodobnie też dostaniemy. Ten event, wiecie, jak się logujemy, dostajemy 5 charakter pulek i 5 pulek na standard. Nie jest ten event, dostajemy 10 dodatkowych pulek na charakter tylko i wyłącznie, także prawdopodobnie tych pulek będzie dużo więcej do odebrania za darmo. Jednak na to musimy jeszcze trochę poczekać. Z rzeczy, które ułatwiają nam grę, ułatwiają nam życie, czyli QOLe, nie ma tu jakichś niesamowitych zmian. Dostajemy global filtry, możemy sobie nałożyć filtr na nasz ekran, tylko tak cały czas, nie jak tylko na kamerze, tylko możemy sobie te filtry nałożyć też podczas gry. Do tego dostajemy lepszą fizykę wody i na przykład jakieś liści, które leżą. W tym momencie, jak na przykład będziemy lecieć na naszych skrzydłach naszym rezonatorem nad wodą, to woda będzie miała taki efekt, jakby faktycznie, wiecie, wiatr wiał i jakby ta woda się będzie tak rozstępywała. Także bardzo fajne takie dodatki, takie smaczki pojedyncze, które faktycznie zwiększają imersję, dodają. Także bardzo fajnie, tylko że to wiecie, no to nie zmienia tak dużo w grze, co nie? To zmienia, jeśli chodzi o wygląd. Nie wiem, czy to dokładnie mógłbym nazwać quality of life, ale no powiedzmy, że jest coś takiego. Dostajemy do tego jeszcze Story Focus Mode, czyli możemy sobie zalokować naszą main story i dostajemy guide'a dla nowych graczy, czyli będziemy mieli tam kompletne buildy dla wszystkich nowych graczy, którzy będą mieli problemy z budowaniem rezonatorów i graniem nimi. Także takie bardzo fajne guidy. Mam nadzieję jednak, że to będzie oparte na graczach, którzy będą to robić, ewentualnie będą tam podpowiadać. Jeśli będzie to zrobione głównie przez Kuro, no to może być różnie. No dobra, jeśli chodzi o takie rzeczy, które dostajemy w patchu 2.4 dokładnie, to jest wszystko. Jednak Kuro stwierdziło, że na sam koniec naszego livestreama zatizuje nam bardzo dużo postaci, które będą prawdopodobnie aż do patcha 2.8. No i moi drodzy, z tych wszystkich postaci, które zatizowali, z tych wszystkich postaci, które mamy, jest tam jeden facet. No dobra, ja teraz mogę se puldupić, nie każdy ma takie podejście jak ja, jednak wciąż te postacie są, nie zrozumcie mnie źle, genialne. Postacie wyglądają naprawdę świetnie, widać tutaj naprawdę dużą dbałość o szczegóły, jeśli chodzi o lore i jeśli chodzi o sam Wuthering Waves. Pasują też do wystroju tego, co się dzieje, pasują do całego świata zbudowanego. No i jeśli chodzi o mnie, ja to totalnie kupuję. Nie jestem super fanem, tak jak wam mówiłem, gdyż ta sama polityka wydawania samych kobiet mnie nie kupuje, nie jestem kupiony tymi postaciami, jednak no trzeba przyznać, że wiedzą, co robią. No i moi drodzy, tak się właśnie kończy patch 2.4, a raczej niedługo się zaczyna, tylko kończy sam livestream do patcha 2.4. No i teraz, co ja mogę powiedzieć a propos tego livestreama? Czy on był dobry? Sam livestream był naprawdę zwięzły i na temat. Nie powiem, że nie. Naprawdę szybko poszło. Dowiedzieliśmy się dużo rzeczy. Jednak czy sam patch zapowiada się spoko? No bym powiedział, że jest ok.
Nie powiedziałbym, że jest to coś niesamowitego, ze względu na to, że patch 2.4 był zapowiadany jako patch, wiecie, taki duży, major patch. Jest on faktycznie poziomem podobny do patcha 2.0. Mi się wydaje, że jednak w patchu 2.0 mieliśmy trochę więcej quali i więcej takich zmian rewolucyjnych bardziej, a w patchu 2.4 dostaliśmy, tak wiecie, taką podstawę, mocną podstawę, dokładnie też nie zapowiedzianą przez Kuro, no bo tak jak mówiłem, ta mapa nie jest pokazana, czy ta mapa będzie duża, czy nie. Samo miasto też wydaje się być trochę deadge, mi się wydaje, że to miasto jest takie troszkę mało żywe, tam się nic praktycznie nie dzieje, nie wiemy tak naprawdę, co będzie w tej grze, bo nam też tego nie zapowiedzieli. Także to jest taka kwestia sporna, ale no jest to patch poprawny. Jest to poprawny major patch. Nie jest on jakiś niesamowicie wielki, ale też nie jest mały. Wydaje się być on po prostu zwykłym patchem, taki jak każdy inny, ale z taką nutką, wiecie, taki major, także więcej, więcej i większe. Jest ok, jest to poprawne, jest to coś, czego można było się spodziewać, jednak no tak jak każdy gracz WW, no ja oczekiwałem więcej, co nie? Liczyłem na to, wiecie, zaskoczenie WW-owe, tak zawsze jak mieliśmy te live streamy, czy zawsze mieliśmy spekulacje do patchy, to mieliśmy takie zaskoczenie WW-owe, że wow, to można dodać do gry? Niesamowite. No i od jakiegoś czasu w WW tego nie ma. Nie ma takiego zaskoczenia WW-go. Jednak czy to jest źle? No w sumie to nie, no nie jest to złe, jakby patche są wciąż dobre, jednak no brakuje tego, powoli zaczyna tego brakować, nie powiem, że nie, no muszę to powiedzieć. Jednak sam patch się wydaje być spoko, na pewno będzie bardzo dużo kontentu i będziemy mieli co robić, to jest najważniejsze w sumie. Wiesz, na ten moment patch 2.3 to jest tragedia po prostu, są takie nudy, to jest masakra. Także wy mi dajcie też znać w komentarzu, co wy myślicie o tym patchu 2.4 i o tym live streamie, który go zapowiada. Czy wam się to podoba, czy nie? Na pewno wszyscy będziemy w to grali i na pewno stestujemy naszą giereczkę. Także koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jeśli chcecie porozmawiać też na ten temat, zapraszam was na mojego Twitcha, a link do niego macie oczywiście w opisie. Ja się z wami żegnam, zapraszam na Twitcha, no i co? No i siemano!